Muszę pomyśleć, co gadać, bo nie wiem.
Ja powiem cześć, siemaneczko.
<laughs> Dobra. <laughs> Dobra, siema, w dzisiejszym odcinku przedstawimy wam kilka fajnych teksturpaków na różne serwery. Patryczek tutaj będzie oczywiście altował. I no, jak będzie 5 lajków, to wstawimy jeszcze odcinek z jakimiś fajnymi pelerynkami i będziemy je na nim testować. Więc co, zapraszam do oglądania, oczywiście łapka, sub ma być i elo.
Patrzymy na was. Ostatni bal, ona cała rozebrana. Ostry rzut, cała buzia rozmazana. Słodki staw, ekstazy, marihuana. Jebać psy, piękny syf, patrzymy na was. Ostatni bal, ona cała rozebrana. Ostry rzut, cała buzia rozmazana. Słodki staw, ekstazy, marihuana. Jebać psy, piękny syf, patrzymy na was. Ostatni zapach starej damy w nowej furze. Wypierdala mnie ze snapa, Instagrama, pali bluzę. Liczę pieniądze na tyle, popijam wódę z arbuzem. Głupia suko, przecież byłem taki sam jak ten na górze. Ostatni zapach starej damy w nowej furze. Leci spokojna piosenka, niebo czarne, ja ponury palę ostatniego blanta, wypuszczam jej chmurę w pysk i nagle zaczynam czaić, że kurwa nie czaisz nic. Młoda suko, zrób se krzyż palcami i wsadź potem w pysk. Dzisiaj jestem nietykalny, jakby ktoś mi zamknął drzwi. Jak nas widzisz, kurwa, krzycz, udam, że nikt cię nie słucha. Na koncertach będzie syf, podejdź i złap mnie za fiuta. To duży jeep, małe cycki, ładny pysk. Byki wściekłe, jak się mięso napatoczy, będzie cyrk. W nocy z fleszem zrób mi zdjęcie, jak trzymam butelkę w ryju. Dziwną miłość mam do tego, co się dawno wypaliło. Ostatni bal, ona cała rozebrana. Ostry rzut, cała buzia rozmazana. Słodki staw, ekstazy, marihuana. Jebać psy, piękny syf, patrzymy na was.